Zapłaciłeś architektowi niemałe pieniądze, masz w rękach projekt i myślisz, jest mój, mogę z nim zrobić co chcę? Otóż nie do końca. A właściwie to bez przeniesienia praw autorskich niewiele z nim zdziałasz. Dzisiaj zdejmiemy różowe okulary z jednego z najbardziej ignorowanych, a jednocześnie wybuchowych elementów i tematów w branży, czyli praw autorskich do projektu. To właśnie odcinek, dlaczego przeniesienie pozwolenia na budowę na innego inwestora to zupełnie coś innego niż przeniesienie praw autorskich do tego projektu. I dlaczego Twoja własność może okazać się iluzją. Z tej strony Agnieszka Mikołajczyk i dzisiaj zabieram Cię na ścieżkę pierwszą Predevelopment bez iluzji. Temat wraca jak bumerang. Dostaję maile, rozmawiam z inwestorami, którzy kupili działkę z tak zwanymi papierami i pozwoleniem na budowę. Przekonani, że kupili komplet i chcą zlecać projektowanie. A potem przychodzi moment, w którym nagle zderzają się ze ścianą i spotyka ich brutalna prawda. Okazuje się, że autor pierwotnego projektu nie wyraża zgody albo żąda dodatkowego wynagrodzenia za wprowadzenie jakiejkolwiek zmiany.